Obiekt 19 punktu oporu Dąbrówka, schron bierny amunicyjny. Bardzo blisko zlokalizowany schronów 17 i 18, ten dwukondygnacyjny. Jest to tu bardzo blisko, bardzo blisko tej właśnie strefy, która tutaj powstała. I cóż to jest za obiekt? Ogólnie jest to stara prochownia należąca do nieistniejących już kamieniołomów. Na podstawie starych map wiadomo, że w okolicy miały się znajdować dwa takie obiekty, z których wojsko podczas budowy punktu oporu zaadaptowało jeden na magazyn amunicji. Przed obiektem znajduje się betonowy tunel, który łączył plac przed schronem z drogą zaopatrzeniową. Ze względu na prowadzoną intensywną gospodarkę rolną, zresztą jak widać, pola dookoła, teren został całkowicie przekształcony i nie ma możliwości obecnie określić, jak wyglądał wał wokół obiektu. To jest właśnie fragment tego, nazwijmy to, tunelu z żelbetu, który prowadzi prosto do drzwi tej prochowni. No niestety nie da się nim przejść, bo tam jest tyle jakichś gałęzi, nie wiadomo czego, nie ma na to szans. I to, co istnieje teraz, no ma około 10 metrów długości. Pytanie, jak to właśnie pierwotnie wyglądało. Czy to było dłuższe, czy nie. No i nawet tu się nie da przejść.
Ejej. Tak więc
Nie jest to wszystko takie proste. Jeszcze zerknę z tyłu, jak ten obiekt wygląda. Można powiedzieć, że zwykły klocek. Gdzieś tam nic ciekawego.
No ciekawa jest właśnie ciekawostka związana z tym obiektem, tak? Jakaś prochownia kamieniołomu. Powiem szczerze, pierwsze słyszę. I wykorzystany. I to jest wylot tego tunelu i on prowadzi bezpośrednio do drzwi, że tak powiem, tam do otworu drzwiowego. I są jeszcze dwa otwory, nazwijmy to okienne. Tylko do jednego jest dostęp, do drugiego to już jest za dużo haszczorów. W sumie aż dziwne, że składowanie prochu było w takim pomieszczeniu. No. Nie wydaje się to jakąś bardzo stabilną konstrukcją. No i co, jedno pomieszczenie tak naprawdę w formie prostokąta. Tak jak powiedziałem, otwór drzwiowy, dwa okienne. Jak widać, ten strop z żelbetonu, widać, on tu może mieć do 10 cm max, może mniej nawet. No tak, właśnie na obiekt o takim przeznaczeniu trochę chyba mało. Ale właśnie fajna ciekawostka. Z tym punktem oporu Dąbrówka, tą dawną prochownią. Tak więc obiekt 19 Dąbrówka.